Aby z miłością ukazywali obecność Bożą tym, którzy Go jeszcze nie znają. Ciebie prosimy. Módlmy się o szybki powrót do zdrowia naszego misjonarza z Tanzanii, księdza Wojciecha Kościelniaka. Ciebie prosimy. Aby Jezus napełnił ich serca pokojem, miłością i radością w każdym dniu ich życia. Ciebie prosimy. Módlmy się za dobroczyńców misji, aby Pan wynagrodził ich ofiarność i różnorodną pomoc, jaką świadczą potrzebującym w krajach misyjnych. Ciebie prosimy.
Ciebie przez zbawcze dłonie Twojego Syna, naszego Pana, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Ty przyjąłeś chwalebną mękę Twojego Syna jako ofiarę przebłagalną za zbawienie całego świata. Wysłuchaj modlitwy Twojego Kościoła i przyjmij jego dary przez Chrystusa, Pana naszego. Prowadził swoich uczniów po drogach zbawienia i wspiera również nas w wypełnianiu dzieła ewangelizacji, a Duch Święty Jego świeca i umacnia nasze ciała, naszego ducha, byśmy byli wierni w wypełnianiu tego zadania, które dzisiaj Pan Jezus na nowo przekazał, abyśmy poszli. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Wielki mróz, wielki mróz na ziemi, trzej królowie jadą, złotą lirę kładą, hej kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złotą lirę kładą, hej kolęda, kolęda. A komuś takiemu dzieciątku małemu, a komuś takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być pamiątką, hej kolęda, kolęda. Cóż to za dzieciątko, musi być pamiątką, hej kolęda, kolęda. To Jezus maluśki, to dzieciątko krasne, to Jezus maluśki, to dzieciątko krasne. Cichutkie na rówę, jak słoneczko jasne, hej kolęda, kolęda, hej kolęda, kolęda. Pójdę ja do niego, poproszę o niego, pójdę ja do niego, poproszę o niego. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie, hej kolęda, kolęda. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie, hej kolęda, kolęda.